Mamy kolejny mecz eliminacyjny. Wow, świetna akcja od razu. Kolejny mecz eliminacyjny w grupie. Serwuje Falk MODEMANN z Görlitz, a plecami do nas Igor Słowiński z Zgorzelec. W tym naszym długim secie prowadzi 3-1 Falk. 30-0. 15-30. Falk na Igora. No, Falka to znamy, świetnie gra woleja, lubi grać woleja. Często popełnia też błędy. Igora żeśmy dawno nie widzieli. Trochę chorował. A, niestety autowo. No i mamy 4-1. 4-1 to znawcy niekoniecznie, super znawcy wiedzą, że to jest zmiana stron. No Igor 4-1-4, co?
Jeszcze będziemy walczyć.
Potrzebujesz czasu, żeby wejść w temat.
Tak, tak. No będzie dobrze.
A, Falk, 4-1 führst du. A, bist du gut drauf heute? Was denkst du?
Die Zeit sieht's gut aus, muss ich sagen.
Ja, gut aus. Wenig Fehler, gute Action am Netz. Sehr gut, ich freue mich.